Witajcie, nazywam się Katarzyna Janta Lipińska, mieszkam w Kłącznie. Na co dzień jestem animatorem kultury świetlicy wiejskiej, a dziś pokażę Wam, czym zajmuję się w wolnym czasie. Strona, którą założyłam na Facebooku, nazywa się Uplotę Handmade. Stworzyłam ją po to, by pokazać to, co robiłam dla siebie oraz bliskich znajomych. Było mi niezmiernie miło, gdy okazało się, że moje produkty podobają się szerszemu gronu. I tak zaczęła się przygoda z uplotem. Produkty, które tworzę, to nie tylko te, które wymyśliłam sama, tylko też te, które wymyśli sobie klient. Jestem w stanie naprawdę zrobić dużo, dużo fajnych rzeczy. I dlatego serdecznie Was zapraszam na moją stronę. Wpadajcie i zobaczcie, co tworzę.